Siemano wam wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars Skywalker Saga. Waszek jest starym Hanem Solo, ja jestem Chewbaccą z Nerką. Biegam sobie z jakimś kurde trofeum w środku. A idziemy do bazy Starkiller. Jak żeśmy przed nagrywkami czytali, to ta Starkiller to jest jakby cała planeta, którą przejął najwyższy porządek i po prostu sobie zrobili tam bazę. Także o to chodzi, nie? Ja jestem Lokarus, <laughs> jest ze mną Waszek.
Siemanko, siemanko. Tak, no, to sobie właśnie wyczytaliśmy, że także ciekawa informacja dla nas. Możliwe, że ogarnęliśmy, o co chodziło ze spadkiem FPS-ów w tej grze. Chyba po prostu...
Trzeba się ruszyć.
Potrzebna asysta porządku.
Musimy być gotowi przy drzwiach, jak Rey je otworzy.
Ciekawe, czy na pewno to będzie to.
Tak, zobaczymy jeszcze, czy dokładnie to będzie to, ale możliwe, że po prostu te problemy powodował full screen mode, czyli po prostu rozgrywka w pełnym ekranie, na pełnym ekranie.
Ładnie.
A jak ustawiłem teraz tryb okienkowy, bez ramek, to już jest lepiej.
Próbujesz nas wysadzić? Ej, jak ja upuściłem swoje, akurat się nie zakradaliśmy do bazy porządku.
Także no.
I Sokołowi nic się nie stało.
Co jest? Ej, ty!
Chodź, mamy robotę. Kładka zamknięta.
Da się schować?
Może zostawimy ładunki tutaj. Perfekcjonista się znalazł.
Ojej, widzą mnie chyba.
Dobra, poszukamy przejścia.
Coś mi spadło. Wypadły mi te rzeczy.
A co ty w ogóle miałeś?
Nie wiem, co z tym zrobić. Mamy podłożyć jakieś materiały wybuchowe.
Okej, dobra. Materiały wybuchowe. Dobra, zaraz się tym zajmiemy. W ogóle pamiętajcie, że jeśli wam się odcinek spodoba, to zostawcie oczywiście lajka, zostawcie subika. Nam to bardzo pomaga. To rzeczywiście są tutaj materiały wybuchowe, no. I tutaj w ogóle da się chować. Mogliśmy to zrobić po cichu, stary. Ale ewidentnie chyba nie wyszło.
Że nago możemy.
No.
Głupie są te szturmowce.
Ale wiesz co, no nie, bo ja się teraz przebrałem za skrzynkę, to on mnie zobaczył normalnie, widział mnie.
Mhm.
Więc chyba tak nie działa. Ej, dobra, ale...
Ej, bo ja biegam z jakimś kurde klocem.
No musimy to upuścić w konkretne miejsce.
Gdzie ja mam to wsadzić? Czyli tam chyba. Gdzieś coś pokazuje.
To mogę coś przesunąć? Materiał wybuchowy.
Ej, pierdyknie, pierdyknie.
Tak?
Chyba. Może to trzeba kliknąć? Nie.
Gdzie też to podłożył?
Gdzieś, gdzie mi kazali.
Zaraz, właśnie...
Taki żołnierz jakiś.
Właśnie. Kazali mi odpalić tę atomówkę, to odpaliłem, no. Dobra. Podłącz. Nie, okej, to chyba muszą być wszystkie umieszczone, żeby to działało.
No pewnie tak.
Znaczy działało, żeby to wybuchło. No, o to mi chodziło. Dobra. Ja w ogóle przesunąłem jakiś tutaj klocek, ale nie wiem jakby czy coś zmieniło, coś dało?
Kloca?
Zaraz, muszę to zweryfikować.
Ja pierdzielę, no jak ja mam po ludzku tam wejść, no.
Aha, dobra, bo to jest kolejna mina do podniesienia.
Co to robi?
Ła, no biją mnie te gnoje, szturmowcy. Halo, proszę tak nie robić.
Fajnie, koło mnie są schody, a ja biegam jak imbecyl. Zebrałeś już wszystkie te?
Jeszcze jedno zostało. Ale mu przycisk dałem.
To są nieogary, kurde, te.
No totalnie.
To jest na dole czy na górze?
Na górze. Masz nawet taki wykrzyknik, ja ci pokazuję.
To tu na górze?
No. Dawaj, umieszczaj bomby wybuchowe.
Już wszystkie?
Są bomby niewybuchowe?
No to stąd znikamy.
Dobra, cyk. Zniszczenie Starkillera. Czekaj, to czy zniszczenie Starkillera to właśnie opiera się na tym, że mieliśmy 4 ładunki podłożyć?
Fajnie, nie? Ty czemu wypadło coś jeszcze? <gasps> Widzisz?
Han Solo.
Nie. Mój stary. Fajnie.
A ten mieczyk fajny.
Synu.
Pomożesz mi?
Tak.
Co jest?
Dzięki.
Fajnie.
Czuj wkurzony. No w filmie to inaczej wyglądało.
Czuj się zdenerwował.
Po prostu mu wbił ten miecz.
W sensie Kylo Ren Solo?
Hanowi. Tak.
O kurde, strzelanie.
Tak. Kylo Ren Hanowi.
Mhm. Dobra, matko, to jest do zniszczenia wszystkiego naraz.
Pieniądze. Pamiętaj.
Właśnie, trzeba powiedzieć, że pieniądze. Ale kurde, jaki tu jest burdel.
To jest pościg. <laughs> Znowu mi tu... No w bani cały czas ta seria.
<laughs>
Kurde.
Matko, ile tu pieniędzy. Dawać hajs. Ratujący pocisk? No to coś mi tutaj... Ło. To się tu namierza, kurde. Dlatego się zniszczyć nie da. Potwierdzone info. Ale tu jest rozpiździel. O, wow, coś we mnie wleciało jeszcze. Dobra, mamy pierwszy słupeczek z True Jedi. Jeszcze dwa zostały.
O, już tak szybko?
Ta no.
No to rzadko się zdarza.
Kurde, śledzą mnie ciągle jakieś pociski, no. Ale mi zaraz coś trafi, dosłownie. Dosłownie coś trafi. Pocisk.
Tak, tak. Albo cholera.
Albo cholera.
Ciekawe co szybciej. Prawdopodobnie pocisk, <laughs> ale wszystko się może zdarzyć.
<laughs> Tak. Też obstawiam na pocisk.
Dobra, tu jest niezły syf, ale dajemy radę. Cyk, cyk. Dobra, Imperium może się smokać w dupala.
Imperium? Najwyższy porządek.
Dobra, to jest Imperium. Przy porządek się za długo mówi.
Nie, nie.
To są dwa człony.
New Order jest szybciej, co?
No, tak.
Nawet się szybciej mówi niż Imperium. New Order. Bo tak podobnie.
Ale ekipa. Turu tun, tun, tun. Co się stało?
Fajna sprawa, zginąłem od razu.
Ja właśnie, no ja to tym bardziej, stary. Ja się od razu zespiłem w ścianie.
Padłem w jakieś gówno. Znowu.
O kurde, to są do zdobywania min zestawy.
Chciałem coś rozwalić i padłem.
Jezus, namierzam jesteś.
Czemu nie mogę strzelać? Co jest? A ja strzelam, ale jakoś tak virginowo.
Virginowe strzelanie.
Jestem za tobą, czy
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Chyba nade mną jesteś, mi się wydaje.
nad?
No, albo... Nie wiem.
Nie wiem, trzeci raz już zginąłem.
Nie wiem, co tu się działo.
Szalone trochę są te.
Straszny Bangladesz.
Ten BB hate tam.
No. No i pięknie. Fajnie.
Jakie drzewo, lol. Fajnie, reszta normalna, tylko to jest legosowate.
Sokół jest tam.
Włoski mi poprawiło. O nie. Traitor.
A on ma ten miecz. No to czemu wcześniej go nie... Fajnie. Czemu wcześniej go nie używał?
Ten miecz świetlny
Dobra, będzie walka.
Kylo Ren.
jest mój.
Który jest miecz świetny twój?
To go sobie weź.
Miecz ma fajny, ale generalnie może być groźny dla niego, bo łatwo się nim zranić.
No w sumie tak, to jest taki miecz obusieczny.
Tak zawsze sobie myślałem, jak oglądałem.
Twoje cierpienia.
W sumie jeśli potrafi nim się obsługiwać, to raczej się nie zrani. O.
No ale jakiś taki jest cięższy do ogarnięcia.
Jeszcze tego za bardzo nie opanowałem. Przepraszam.
Znaczy no myślę, że w sumie to pewnie tak. Tylko kurde, ja się dziwiłem, czemu ja nie mogę rzucać mieczem, a przecież
To nie jest Jedi.
ten gościu nie umie rzucać mieczem.
Ani ty.
Finn.
Ale za to blokować i uderzać potrafi.
Drugi raz trzymam miecz świetlny i mam walczyć z Kylo Renem.
A tutaj nie bierze fokusu na ten, przynajmniej mi.
Niezłe wymagania.
No mi bierze fokus na Kylo Rena. A ty ewidentnie tu jesteś
W sumie...
Nie zasługujesz na ten miecz świetlny.
jakimś, nie wiem...
Oddaj mi go!
Jak to oddać ci go? To nie jest twój miecz. O!
Wow.
No to fajnie. Fajny chłopaczek jesteś.
Chcę, żebyśmy za nim poszli.
To pewnie pułapka, ale nie możemy mu dać uciec.
Ała, ty coś mnie tu bije, co to mnie bije? Gejzery mnie biją jakieś.
Gejzery, tak.
Dobra, trzeba zniszczyć sosenki. Mają pieniądze w sobie.
Dobra, pieniądze.
Nie, a tutaj legusowe sosenki, a obok normalne takie drzewo.
Choineczki. Tak, no właśnie mówię. Śmiechawe.
To jest coś pięknego.
Dobra.
Ale nam troszkę brakuje, ty.
Widzę ślady.
To tu gdzieś będzie.
Poszedł gdzieś tam.
I kolejne. Co to jest? Rośliny białe. Ośnieżone. Tylko śmiesznie, bo to po prostu jest biały klocek.
A co innego mogłoby to być?
Dobra, chyba
Cyk, cyk.
już...
No i mamy True Jedi.
Yeah. Dobra.
Dobra, łatwo z nim. O, ci! Śniegowi szturmowcy, jak fajnie wyglądają. Uuu. Ale ich tam normalnie do lawy, stary, wepchnęło, widziałeś to?
Czemu tu jest lawa w ogóle?
No, ciężko stwierdzić, ale wpadli do lawy.
To mogę coś zbudować. Wow, widziałeś to?
Zbudowałeś bałwana?
Tak.
Kylo Ren bałwan.
Właśnie.
<laughs> Dobra, łatwo było. Dobra, no. Super. Akurat tak spadło, że zagodziło drogę. Fantastyczna sprawa. W ogóle teraz my jakimiś
Jezu, jak ona...
Złomiarka i zdrajca.
drwalami się zrobiliśmy trochę.
No tak, ale jak ona dziwnie biega jakoś.
Jesteście żałośni.
Nie wiem, jakoś tak czuję, jakbym w ogóle nie biegł. Kurde, co jest?
Cała planeta się rozpada.
On nie może uciec po tym, co zrobił.
Wow, ale mi dziwnie... Ej, steruje mną gra w tej chwili, nie ja. No dobra.
Co? Jak to stary to gra? Ej, co jest?
No nie wiem, robiło... Ja nie mogłem nic zrobić, po prostu samo mną sterowało przez chwilę.
Potwór z ciebie.
Ej, dobra, on gdzieś jest.
Jesteśmy tu sami. Han Solo was nie uratuje.
Potwór z siebie. Nie musi nas ratować. Sami damy radę. Ała, no ale nie we mnie!
Muszę na blisko.
O.
Ała!
Cyk, cyk. Ty chodź tu. Blok, blok, blok. Blok.
Swoją drogą to jest trochę niemożliwe, że Sith kontra jakiś szturmowiec były ma PvP i wiesz, jest wyrównanie.
Nie wygra. Nie może. No to
Tak. To nie miało prawa się udać. Co jest?
Co tu się stało?
Co się dzieje? Czemu ty stoisz w mieczu świetlnym?
Czemu? W mieczu, tak.
Wow.
O.
Jego miecz wzięliśmy? Co tu się...
Znaczy, skąd ten miecz niby też teraz w tej chwili masz?
Czemu ty nagle jesteś?
Czemu ja jestem Rey teraz nagle?
Czemu ja nie mam... Nie, wiesz co, nie ma tego miecza, ty go wziąłeś, ale na tej...
No coś się tam zbagowało.
Na tej cutscence jakaś dziwna sprawa się stała.
Ale czekaj, to kto użył mocy? Rey użyła mocy, tak?
Mhm.
To ona jest normalnie taka magiczna jakaś ten? Tego?
No, coś tam odkrywa w sobie.
Ale ona jest kimś z tych ważniejszych? Znaczy...
Wszystko w porządku, Finn?
Tak z dupy.
Tak!
Ona jest kimś...
Musimy go zatrzymać. Poszukajmy sposobu, żeby iść dalej.
Dowiesz się. Ja sam mam ciężko z tym, ciężko bym miał to wytłumaczyć, bo sequele są trochę popieprzone.
Ale, no dobra. No dobra, może to się w sumie wyklaruje później. Dobra, chodźmy dalej.
I chodzi ci, czy z nazwiska jest jakaś znana, albo...
No w sensie, czy to nie jest, nie wiem, siostra, kurde, Kylo Rena, czy ktoś.
Mhm.
Powiem, że pewnie się skończy tak, że pewnie tak będzie. Cyk, cyk, cyk. W sumie w tym uniwersum chyba nikt, kto posiada miecz, nie jest jakimś randomem.
No, tak.
To jest jakieś dziedziczone. Fajnie, lawa mnie spaliła. O kurde.
Żebyś się nie zdziwił.
<laughs> Dobra, łatwo. No nie, no nie chciałem tego budować. Chodźmy dalej. <clears throat> Wyrzutnik tego. Wieci.
No będziesz musiał w śmieci.
Dobra, no to cyk.
Wyrzucić śmieci.
Wiecie, zrobione.
Czy zbieram pieniądze jeszcze?
Nie wiem.
Czemu tu kampi jakiś ten? Co tu się dzieje?
Wow! Ej, o kurde!
Pomyśl, co osiągniesz po przejściu szkolenia.
Nie zdążyłem klikać. Nie masz szkolenia, masz na dziurę. Jakiego bije, stary. To się zbagował, on się nie broni.
Ja mam jakąś walkę z tymi, z żołnierzami najwyższego porządku.
O, ale mnie w locie smagnął. Swoim mieczem.
Było, żeś mi wparował pod muszkę.
Muszkę.
Kurde. Ja mogę w ogóle go nawalać?
Tu miałem w ogóle celownik.
Potrzebujesz nauczyciela. Mogę ci pokazać ścieżki mocy.
Dobra, to przegrywasz w tej chwili, wiesz o tym.
<laughs> Nagle buzi, buzi.
<laughs>
Kylo Ren generalnie ma problemy ze złością.
Słabością. A, okej. Okay. Fajnie. <laughs>
Wow! Baba przyszła i go wyjaśniła.
Już się kozaczy.
Chewbacca.
No fajnie. Planeta się chyba rozpadła.
No i znowu, fajnie. No a Hana Solo już nie ma.
Tak definitywnie.
Harrison Ford uznał, że już nie chce grać w Star Warsach.
W pokoju umrzeć. No to już stary chyba jest, nie?
Fajnie.
Ach, nie wiem, co w niego wstąpiło.
Pikanie. O, C-3PO.
No. 3TPO. Zniszczenie Stalkera. Starkillera.
Ej, ja chcę... Stalkera. Ej, ja chcę być BB-8-em.
To się nazywa pilot.
Halo.
Dwa mini zestawy, dobra, standardzik, miałem wszystkich. Podekscytowane
Kurde, nie mogę.
BB-8 twierdzi, że musi nam coś pokazać.
pytanie.
Szczerze wątpię, aby Artu miał resztę mapy w swoich danych zapasowych, BB-8.
R2D2?
Artu? Zobacz, co się dzieje.
Moment!
On tu będzie? Jest!
R2-D2 może mieć pewne wspaniałe wieści.
Pokaż.
Hej, już spokojnie, czekaj.
Mapa jest w całości.
Luke. Tak. Wezmę Chewiego i Sokoła. I znajdę Luka.
Okej, <laughs> to szybko się zadeklarowała.
To było szybkie.
Tak. Ale czekaj. No dobra, bo ta fabuła idzie tak szybko, że muszę sobie to poukładać w głowie na bieżąco, bo przestaję zaraz ogarniać. Znaczy, przestanę zaraz ogarniać.
No.
Ale nie no, spoko, no okej. Kylo Ren był synem Hana i Lei.
Jest nadal. <laughs>
No tak, jest nadal. Han Solo se dedówę zaliczył, a my teraz idziemy znaleźć Luka, czyli brata Lei.
Tak. I wychodzi na to, że wujka Kylo Rena.
Okej. Tak, no.
Kurde, rodzinka się znalazła.
Ty, my w ogóle mamy jakiś inny statek?
Wow.
Gwiezdny myśliwiec Jedi. A co to jeszcze jest?
Jedi.
Jacht królewski z Naboo. Ty no, korweta? Korweta! A jest jakaś Mazda?
Statek Boby Fetta. Ty, możemy sobie takim latać?
Statek. Czemu ty już poleciałeś? Co tu się dzieje?
Nie poleciałem, stary, patrz, królewski myśliwiec podstawiłem. Taki zajebisty.
Mogę kupić statek Boba Fetta?
No kupuj, mamy tyle pieniędzy, że sobie można pokupować.
Jak go teraz wybrać, żeby był? Patrz, co się dzieje teraz.
Właśnie, a ciekawe, bo...
Fajnie, wywaliłem tego.
Aha, super, super, nie mogę nic zrobić.
<chuckles>
Super, <laughs> gdzie mój statek, no? No i jest Boba Fett.
Boba, Boba.
Czy tu możemy kogoś w ogóle kupić? Wicket? Wicket? Tuskański, Łotrzy. Mam jakiś Łotrów? Han Solo. O, no to... O, no dobra, jednak Han Solo żyje, proste.
No, żyje. <laughs> Odmłodził się.
No. Łowcy nagród. A tu mamy Jango.
Jango.
Złoczyńcy. Ogniowy szturmowiec najwyższego porządku. Kurde, oni fajne mają maski, podobają mi się ci szturmowcy.
Mhm.
Aż se kupię normalnie za 100 tysięcy. Żeby mieć każdego. Ciemna strona.
Ci tacy śnieżni?
Tak. Kylo Ren. To... O, to można kupić też Kylo Ren. Imperatora można kupić? O kurde, dawaj.
Kup, kup Kylo. Ten z jakim tą.
Darth Sidious. Ale nie da się go... A nie da się nim grać. Da się tu...
Ty dawaj, weź. Ja pierdzielę, spadłem znowu, co jest?
Szkoda, że tu nie ma takiego używania tej umiejętności. Tak jak na przykład to było w tych starszych częściach, nie? Że Darth Sidious mógł razić prądem, chyba mi się wydaje, nie? Nie ma takiej umiejętności, że mógł tak brać, tak...
A to, no nie możesz wejść B.
No właśnie nie, no B to jest po prostu zrobienie i użycie typowej magii. Czy...
Mam wrażenie, że mógł, no, że mógł tak robić.
No ja też mam takie właśnie wrażenie. Tak samo jak Vader mógł dusić. O kurde, sorry, nie to.
Mhm.
No czekaj, co mówiłeś, żeby co kupić? Kylo Rena, ale nie wiem czy... A nie, dobra, można nim grać, okej. Nie, kozacki jest ten miecz. Co to było za odliczanie? Coś ty włączył.
Daj mi go, ja też chcę.
No to zmień sobie.
Jak to zrobić?
No wchodzisz w selecta i tam postacie. Ten odcinek taki bardziej poglądowy będzie, aniżeli fabularny. Ale czasami trzeba sobie wydać pieniądze na jakieś takie duperelki, nie?
Palpatine z bliznami.
Droid protokolalny.
Skoro musimy wspólnie podjąć się tej misji, czy możesz przynajmniej nie rozrywać mnie na części?
Nie.
A jak to było?
Bip. Bib Fortuna. Co to są za postacie dodatkowe? Fajnie, jakieś randomy z internetu. Gazgano.
Co to jest?
<laughs> Ale mam długą szyję.
Randomy z internetu. <laughs>
<laughs> Wow.
Weź Kylo Rena i w PvP.
No to masz Sidiousa.
Maula.
Znaczy Maula. Nie wiem, czemu ja ciągle gadam, że to Sidious.
To jest dziwny miecz kontra dziwny miecz.
Co? Kurde, poczekaj.
Unikalny, może inaczej, unikalny miecz kontra unikalny miecz.
No halo, no zmienię tego Kylo Rena.
No weź sobie, o i tutaj w prawo tym.
Okay, a bo on tutaj jest, bo on tu jest przyzwany, dobra.
A, jesteś nim. Dobra, no dawaj.
Turu tun, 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 tun.
Ała, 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 ała.
No, gdzie ty jesteś? Kamera mi szwankuje.
No i padłem. A tobie też mało zostało, nie?
Tak, no został mi w sumie ostatni bar. Tak, połowa ostatniego bara w sumie.
Zobacz, jak on skacze. Ja pierdzielę, ale koks.
No taki typowy ninjitsu, Ninjago, Lego Ninjago.
Nie no. Nie no, Darth Maul to jest totalny kozak.
No. Dobrze widzowie, mam nadzieję, że wam się podobał nasz pojedynek Dartha Maula między Kylo Renem. Trochę ta końcóweczka taka na zakupach spędzona, ale czasami trzeba sobie zakupki porobić. Tym bardziej w takich grach RPG, gdzie można tymi postaciami sobie grać w trybie swobodnym. Warto sobie po prostu posprawdzać, jak one wyglądają i sobie trochę pograć. No i co, będziemy kończyć w takim razie odcineczek, będzie trochę krótszy. A kontynuować będziemy już w następnym. Chyba w następnym odcinku skończymy się, wydaje, tą część, bo nam została ostatnia misja.
No na pewno.
Także pewnie skończymy...
Albo żadna misja. Tam nie było 5.
A czekaj, znaczy no w sumie tu było 5, ale... Myślisz, że to będzie koniec? Poczekaj, to w sumie wsiądźmy jeszcze do tego, zobaczmy, czy to będzie już koniec. Bo może bez sensu kończyć teraz odcineczek. Na Anchto.
Znaczy nie wiem, no dobra, no spróbujmy jeszcze.
Tak, spróbujmy. Co jest? Czemu się to zbugowało? Halo?
Fajnie.
Okej.
<chuckles>
Możliwe, że to będzie rzeczywiście koniec, bo taki w sumie, wiesz...
Bo prawie 60% mieliśmy zrobione.
Tak, to prawda, 60%, przeważnie na 60% kończyły nam się części, jakie kończyliśmy.
Mhm.
No i
Ta każda kulka była, nie?
to może być taki też moment już końcowy, nie? Tam znalezienie akurat Luka to taki akurat dobry sposób, tak patrzę z poziomu na przykład
Fabularnego?
Filmu, nie? Że wiesz, znalezienie Luke'a to by było coś takiego już na kolejną część.
A filmu. No właśnie z tego co kojarzę, to chyba tak było.
Dobra.
Dobra, chodź. Ja, gdzieś, kurde, ja jakiegoś stary, ja jakiegoś Skyrima odwalam w ogóle.
To chodźmy, zobaczymy jeszcze. Co to jest?
Wbiegam w miejsca, gdzie nie powinienem.
Luke Skywalker.
Krokodyla znalazłem. O! Cały na biało. Fajnie.
<laughs> Zobacz, jaki Luke.
<laughs>
Bo to śmieszne takie stworki były, no.
No teraz biało jest cały. Zmienił Luke z czarnego?
Jak dobrze, żeśmy skończyli.
Tak, no dobrze, że żeśmy to akurat przedłużyli o te 2 minutki, to akurat był koniec siódmej części. Także no, Przebudzenie mocy w takim razie ukończone. Ciekawe, ciekawe, jakby nie znałem fabuły tych sequeli, więc jestem ciekaw, jak to dalej będzie potoczone, aczkolwiek kurde, no mam wrażenie, że taki trochę odgrzewany kotlet, nie? Ale generalnie co by mogli tu innego zrobić, tak z drugiej strony.
Mhm.
No.
Trochę, no trochę tak, ale no mimo wszystko wiesz, odnajdowanie Luke'a, tam śmierć Hana, no trochę tak emocjonalnie, nie?
Mhm.
Mimo wszystko. Też no wiedzieli, na czym też przyciągnąć, nie? No i wiesz, jest Luke, jest Han Solo, więc tam no pójdą do kina, nie? Jakby tak patrzeć marketingowo.
No tak, no zresztą w uniwersum, które ma dużo fanów, więc jakby no wiadomo, że jakby kaska się musi zgadzać, nie? Też z drugiej strony.
Mhm.
No dobrze, kochani widzowie, będziemy kończyć w takim razie odcineczek. W kolejnym odcineczku zaczniemy od ostatniego Jedi. Od ostatniego Jedi zaczniemy następny odcineczek, zobaczymy, co tam się będzie działo. No a tym już będziemy kończyć, także dziękujemy bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zostawić lajkensa, jeśli się podobało. Oczywiście subskrypcja tak samo, komentarzyk możecie dać. Możecie dać komentarzyk, kogo bardziej wolicie z mrocznej strony, czy Kylo Rena, czy Dartha Maula.
Mm, tak.
No a my się będziemy żegnać. Do usłyszenia, do następnego. Cześć, cześć.
Siemano.